Mecze pomiędzy tymi drużynami zawsze wzbudzają dodatkowe emocje. Są szumne zapowiedzi. Zobaczymy, jak to wszystko przełoży się na grę w dzisiejszym spotkaniu. Czy będą emocje, czy będą bramki? Zapraszam. Za chwilę pierwszy gwizdek sędziego. Skuteczna obrona. Wspaniale mija przeciwników. Strata.
Jedną rzeczą jest mieć dobrą okazję z rzutu wolnego, a zupełnie inną wykorzystać ją.
Jak rozwiążą ten stały fragment gry? Strzał z rzutu wolnego. I rzut rożny. To na pewno dobra okazja, aby pokusić się o bramkę. Teraz to wykorzystać. Ach, uwaga! Dobrze wychwycił to teraz liniowy. Był spalony, choć niewielki.
Bardzo dobrze zareagowali obrońcy. Wszyscy w tym samym momencie wyszli do przodu, zostawiając napastnika za sobą na pozycji spalonej.
Mocne uderzenie! Zatrzymany ten strzał. Jest! Trafił pięknie, czysto, idealnie!
Był bardzo blisko bramki i naprawdę kuriozalne by było, gdyby nie trafił.
Brawo, to jego pierwsza bramka w sezonie, ale myślę, patrząc na umiejętności i formę, że to nie jest jego ostatnie słowo. Brawo, skuteczny odbiór. Dobre krycie. Dobre zagranie. Nieustępliwie. Hermes.
Tylko jeden obrońca do minięcia i będzie sam na sam. Ależ atak. Ależ to była akcja, efekt widzieliśmy, no naprawdę piękny gol. Oka! Piękne wykończenie!
Wspaniały gol, to powinno dodać mu wiary w siebie.
Strzelił drugiego gola. Myślę, że to będzie jego wieczór. Przemysław Kaźmierczak. Trenerzy przekazywali swoje uwagi piłkarzom. Zobaczymy, jak udało im się ich zmotywować na drugie czterdzieści pięć minut. No tak, precyzyjnie, w dolny róg bramki. Bramkarz bez szans.
Nareszcie mamy pierwszy gol w tym sezonie, proszę Państwa, tego piłkarza. Miejmy nadzieję, że nie ostatni.
To jego pierwszy gol w sezonie, ale jestem pewien po tym, co pokazał, że w miarę upływu czasu będzie zdobywał coraz więcej bramek. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Wybija, ale wciąż jest groźnie. Ach, ależ bramka!
I niestety ta bramka przekreśla szansę bramkarza na zachowanie czystego konta.
Ależ oni są piekielnie szybcy. Gol z kontry i to w jakim stylu. Cóż, aż się prosiło o tę zmianę. Zespół wyraźnie opadł z sił.
Ta zmiana to dobry pomysł. Świeże siły zawsze pomogą drużynie.
Sięgnął ją, ale zagrożenie nie minęło. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Stefanowicz. Mają piłkę. Ładne przejście z wodem. Przerwany ten atak. Strong.
Stefanowicz. Teraz ładnie. Doliczone zostały dodatki. Gwizdek, faul, będzie wolny. Dobrze głową. Ładnie go minął. Szans, ależ pięknie!
Znakomicie znalazł sobie tę pozycję, miał dużo miejsca na oddanie strzału, przymierzył i posłał piłkę do siatki.
Brawo, gol! Jeszcze jeden i będziemy mieli remis w tym spotkaniu. Ładnie obrońca. Bez zastanowienia. Fatalne, niecelne uderzenie. Koniec, jest zwycięstwo, choć trzeba przyznać, że było to spotkanie bardzo wyrównane. Dziś już się z Państwem żegnamy. Za uwagę dziękuję bardzo Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.